Klap. Ja może zacznę od tego, że ja tak naprawdę nie wierzę, że to robię i że w końcu zaczynam publikować moje wyprawy, które od lat, nawet chyba kilkunastu, skrzętnie dokumentuję. No właściwie odkąd osiągnąłem pełnoletność, czyli od dawna. Chciałbym, żebyście wiedzieli, że ten kanał, pomijając to, że jest jakimś dokumentem, jakimś zapisem z moich podróży i moim takim osobistym pamiętnikiem, to jest też dla was, więc jeśli macie wobec niego jakiekolwiek oczekiwania, to też dajcie znać w komentarzu, a my i tak mamy na to wyjebane w sumie. Ale żeby uniknąć ckliwych opowieści, przenieśmy się od razu do Azji. Do Bukit Lawang wylecieliśmy prosto z Kuala Lumpur, a jak się tam znaleźliśmy, opowiem pewnie w późniejszych odcinkach. Bo choć boję się latać, Indonezja nie jest pierwszym krajem, do którego poleciałem, nie jest nawet 50. Ale jednak coś mnie skłoniło, żeby to właśnie od Indonezji zacząć ten kanał i to nie od jej najbardziej popularnej strony, czyli od Bali, tylko od północnej Sumatry i tam właśnie wylądowaliśmy, lecąc z Kuala Lumpur.
Odejdź od tego orangutana.
Jakie małpy?
Będziesz czyściła turlaki orangutanom?
Nie. Dlaczego? Taka przygoda?
Myślę, że Rosa będzie czyściła turlaki orangutanom.
No i to mi się podoba.
Po wylądowaniu skorzystaliśmy z przywilejów bycia dużą grupą i pojechaliśmy prywatnym transportem, którego cena nieznacznie się różniła od przejazdu komunikacją publiczną. Do naszego celu niemal 5 godzin, więc po drodze zatrzymaliśmy się w przydrożnej restauracji. Nawet wieczorem temperatura zbliżała się do 30 stopni. Pierwszą oznaką, że miejsce, w którym się znajdujesz, jest niezbyt często oblegane przez turystów, jest to, że lokalsi robią sobie z tobą zdjęcia i możesz się poczuć trochę jak celebryta. Oczywiście, żeby dostać kartę dań w języku angielskim, jest to równie często spotykane jak własne melodie w polskim rapie, czyli niespotykane. Dlatego w wyborze dań pomagał nam kierowca.
Chicken.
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 No.
With pork.
Okay, so let's see. Kto makaron z kurczakiem ostry?
Niech on zbierze zamówienie najpierw.
Tak, dlatego mówię.
Zróbmy to rozsądnie, bo się robi chaos.
No. Makaron ostry czy nie?
Ostry, ale czemu z kurczakiem?
Bo nie ma innego mięsa.
Się nażrem. I będę ogniem ział z tyłka.
Jajko. A to jest tak zwana zupka chińska. Pyszne.
No, ja mam wrażenie, że pierwszy raz chyba od dawna przyszli jacyś ludzie, wiesz, europejsko wyglądający tutaj.
Wąs teraz myśli o życiu. Ładnie cię odcięło, wąsik. Klasunia. Po dotarciu do Bukit Lawang uciekliśmy do łóżek, by wstać skoro świt i ruszyć mimo ulewy. Wybraliśmy porę deszczową, by podczas trekkingu w dżungli spotkać jak najmniej ludzi i tu uwaga, spoiler, udało się.
Bukit Lawang to maleńka wioska położona na skraju sumatrzańskiej dżungli. Jej nazwa w języku indonezyjskim oznacza brama do dżungli. Spędzenie kilku nocy w lasach północnej Sumatry daje realną szansę na spotkanie dzikich zwierząt w ich naturalnym środowisku. Taki trekking jest tani, zdrowy i nie ma Polaków, także 3 plusy i żadnego minusa.
Do dżungli weszliśmy razem z licencjonowanym przewodnikiem i jego takimi dwoma pomagierami i ten skład był z nami przez cały wyjazd.
Jak robi orangutan? Nie, tak robi.
This one is betel nut, so the people, all the woman from there, eat this one. Also it's addictive, yeah, like cigarette. So if you try one, you need more and more.
It's the beginning of the jungle.
Yeah. It's the friendly one.
Ten mały karakan to makak krabożerny i choć jest gatunkiem uznawanym za zagrożony, można go spotkać niemal w całej Azji Południowo-Wschodniej. Jednak im bardziej dziki, tym mniejsza szansa, że będzie próbował ukraść plecak turysty. Wyżej natomiast czeka znacznie rzadziej spotykany reprezentant naczelnych. To langur posiwiały, występujący endemicznie wyłącznie na północy Sumatry. Przez wycinkę lasów na potrzeby plantacji oleju palmowego przyszłość langurów jest zagrożona. Zaczyna brakować im naturalnych siedlisk.
Uczulono nas, że w głębi lasu żaden orangutan, makak czy langur nie będzie próbował do nas podejść. Ale trzeba być czujnym podczas pierwszych kilku kilometrów drogi, bo można trafić na takie, które są przyzwyczajone do obecności człowieka, który lubi sobie zrobić zdjęcie, jak karmi małpę. Trafiliśmy do wiaty, która niegdyś służyła za platformę, z której karmiono orangutany w nieistniejącym już sanktuarium. Nasza obecność musiała być usłyszana przez mieszkańców lasu, a gest wyciągania czegoś z plecaka wyglądał jak zaproszenie.
Cerata za 2 złote, normalnie suchutki jestem jak...
Jestem cały mokry.
Misiu nie wygląda na suchego, nie?
No pewnie, że nie. Mokry to on był w nocy już nawet.
Drip, mordo, drip.
Idzie do nas, no.
Jakie one są do nas podobne, nie?
Bardzo podobne.
A widziałeś uszki, jakie ma?
Mhm.
A szkoda strzępić ryja na turystów, którzy przyzwyczajają małpy do dawania jedzenia. Orangutan jest silniejszy od człowieka, a jeśli się go nie boi, może zaatakować, a nawet ugryźć. Takie przypadki zdarzały się już w dżungli.
Piękne to jest. Człowiek normalnie, nie? Ale wskoczył, nie? Bo zobaczyła ten, wiesz? Tak.
Miało ich nie być. Jabol ma ochotę na gibona, co?
Joint Gibbon in Poland.
Ogóreczki. Tu mister rozstawia na liściu.
Thank you.
Cześć. Będę mył zęby, bo przed chwilą brałem do ryja banany.
Okay, thank you, sir. Try to touch can.
It doesn't bite.
No, doesn't bite.
Uuu, wariat.
Don't bite.
Ja nie,
Only the male one, the bite.
Po 8 kilometrach spaceru w głąb dżungli dotarliśmy do obozu. Tam mieliśmy czas, by wywiesić mokre rzeczy, które i tak nie miały szans wyschnąć przy tej wilgotności powietrza. Niby człowiek wiedział, ale się łudził. Czy my tu śpimy?
Jak? Sucho? Bucie?
Nie.
Nie?
Nie. To chyba jest najcieplejsza woda w rzece, jaką spotkałem.
I oni mówią, że jutro mamy być bardzo cicho, jeśli chcemy zobaczyć dzikie zwierzęta, bo będziemy na taki teren, gdzie będzie totalnie dziki i będzie dużo betonów i tak dalej, i tak dalej, więc musimy być bardzo cicho, żeby ich nie wystraszyć.
To się misia was, nie? Bo byliście bardzo głośni.
I mówi, że ogólnie dzisiaj szliśmy wolno. Myślał, że będziemy szli szybciej.
Ja bardzo chętnie mogę iść szybko.
Strach się bać? A ile to czekoladowe ciacho?
Herbatki?
O.
Trzeba na siłę czasami, wiesz. Nie, że dopasować. Po prostu trzeba pierdolnąć.
No to przegryź na pół, to zobaczysz.
Nad naszym obozem zapadła noc, a my pouciekaliśmy do namiotów, żeby nabrać sił przed jutrem. Jeśli ciekawi cię, co jeszcze wydarzyło się w Indonezji, koniecznie zostaw suba i włącz powiadomienia. Niebawem kolejne filmy.
Czytał Zbigniew Stonoga.